Jechaliśmy do Kosowa, taka jest Kosowa, którego nie ma.
Kraju, którego nie ma.
Zielone karty są nieuznawane, także trzeba było kupić ubezpieczenie za 15 euro na 15 dni. I nie wiem, czy tu jakiś GSM nam będzie działał, ale mam nadzieję, że szybko opuścimy tą miejscówkę i wjedziemy do Czarnogóry. W Kosowie tak wszystko wygląda jakoś ładniej niż w Albanii, ale bardzo dużo jest albańskich flag tutaj. Stacja jest normalny Shell, Select, a nie coś podrobionego. Są chodniki, czysto. No jakoś tak, no przeskok cywilizacyjny następuje. W tej Albanii to wszystko paździerz. Taki konkretny paździerz, to już to wszystko wygląda tak bardziej europejsko, nazwijmy to, oględnie. No i stacje benzynowe normalne, jakieś sklepy normalne. I stacja benzynowa od razu z marketem, ze wszystkim. Tak więc powiem szczerze, że wygląda to całkiem spoko. W Kosowie dokładnie żeśmy spędzili 1,5 godziny. Już wyjeżdżamy. I teraz wjeżdżamy sobie do Czarnogóry. Bo generalnie by nam pasowało przez Serbię, ale oni się jakoś nie za bardzo lubią z Serbią. I chyba nie ma tam w ogóle jakiejś czynnej granicy, tak więc musimy wjechać do Czarnogóry, żeby z Czarnogóry wjechać do Serbii. I nie wiem, czy to była taka jedna granica i już nie ma drugiej? Czy to było all in one? Czy to byli z Czarnogórcy, czy to byli Kosowianie na tej granicy?
Nie, Kosowianie był. Kosowo był, Republika of Kosowo, ale
Czyli co, teraz powinniśmy dojechać do Czarnogóry, tak?
powinniśmy być w Czarnogórze teraz.
A może znowu jest taki numer z tą granicą, że jest 2 kilometry.
A, że
Zachciało nam się, wiecie czego? A tu jest pole minowe i tam się nie wchodzi. Nie wiedziałem, że w Europie jeszcze takie rzeczy są. Tu też są pole minowe. Pole minowe. Ciekawostka. Krowy sobie tu chodzą.
znają te
Znają te tereny, bo na razie im nic nie pourywało. I nadal nie wiemy, czy dojedziemy. To już jedziemy chwilkę. Czy to już było w jednym wszystko? Znowu żeśmy wjechali na aktualnie 1800 metrów. I oczywiście błąd nie wyskoczył, jakżeż mogło być inaczej. Okazuje się granica. No i stoimy, czekamy. Ciekawe, jak żeśmy wjeżdżali do tej Czarnogóry, to na granicy jest Frontex, czyli ta unijna jednostka wsparcia granicznego, nie?
formacja.
I nawet gościu mówi, że oni headquarter mają w Warszawie i jakichś Turków na bok i sprawdzali ich. Ciekawostka, bo Czarnogóra jeszcze nie jest z Unią Europejską, a tutaj stoją goście jak gdyby od ochrony granic Unii Europejskiej. O, przed 16, tak jak mówiłem, już się świeci trójkąt czerwony, mocy brak. Jesteśmy w środku gór. To jest najlepsza przygoda. To, że błędy znikną, a z drugiej strony można sobie przyjąć tak zwane czewapci. Mamy tutaj do tego czewapci jeszcze majonez delikatesowy i Pomidorowy ketchup. I tak też właśnie zrobimy. Po ponownym uruchomieniu na chwilę błąd nam zniknął, ale jedziemy cały czas w dół bez użycia mocy. Zobaczymy, może kawałek przejedziemy. Oby jak najdłużej. Pewne niemiłe obowiązki się wygenerowały. A mianowicie tankowanie EEE. Autogaz, benzyn, diesel. Eurodiesel. Diesel. Numer tego 3. Wjechaliśmy już na Węgry i żeśmy postanowili sobie zaparkować tutaj, bo już nam kontrolka się znowu zapaliła i jakiś Science Hotel. Bardzo mi się podoba tutaj ten wystrój. O, következik, Borik Quartier. Po węgiersku teraz mówi winda. 308. 308, ale trzeba równanie kwadratowe rozwiązać, żeby wejść do tego, do pokoju. No powiem panu, że jak za dwie stówki, to trochę małe łóżko wylosowałeś. Żeśmy wzięli z dwoma łóżkami, ale jedno jest takie jakieś... No, ale chyba ono po prostu jest niższe, ale rozmiar... Ogarniemy? Jaki kurnia lampion. Jak na centralę spadnie, to dziękuję bardzo. Jutro rano langosze były zaplanowane, są w okolicy, sprawdzałem. Okej. Nie ma króla silikonów nadmiernej obecności. Tylko bym chciał jeszcze chłodzenie ustawić, bo jest przecież jak w piekle. Wszystko fajnie, w hotelu fajnie, ale kurnia tak dowalili niedziałającą klimatyzacją, że tu jest 35 stopni. Zwariować można. Drama w trzech aktach. Wow. Jeszcze okno nie dało się otworzyć na początku, bo żeśmy jakoś jeszcze użarapali, ale jestem uwędzony. Idę ogarnąć langosze. Już tutaj być na Węgrzech i sobie nie zjeść langoszka. Już żeśmy zaparkowali, zjechali z głównej trasy. To dobrym pomysłem byłby langosz plus wydaje mi się, że dobrym pomysłem byłby również węgierski ten, jakiś gulasz. Taki super mega pikantny. Może być lipa, bo widzę, że wszystko zamknięte, aczkolwiek tam coś jedno otwarte. Otwarte. Tylko nie wiem, czy kartą się zapłaci.
Stasiu, ja nie załatwię langosza. Langosze 36 zł, ale musiałem. Jak już jestem, to musiałem. Tak się ucieszyłem takimi langoszami, że nie wiem, czy je w końcu nagrałem. Ale jak nie nagrałem, to mam ten. Nawet tam po polsku mówi. <coughs> To mam zdjęcie. No, bardzo dobre. Dobre, dobre, no. Teraz będziemy zepsutym samochodem, bo błąd się włączył od samego rana. Jechali dalej, ile się da, a potem chyba będzie laweta. Zrobiłem reset błędów i delikatnie dotykając, po prostu muskając pedał gazu, próbuję, żeby nie wrócił. Podobno jest to normalna przypadłość w Land Roverach, ten błąd, tylko nikt nie wie, jak go naprawić. <clears throat> Aczkolwiek Przemysław już ma przemyślenia, że on już wie. Chciałbym tylko dojechać do domu jak najwięcej samochodem, a jak najmniej lawetą. W trosce o dobre samopoczucie firmy ubezpieczeniowej. Kolejne tankowanie. Proszę Państwa. Jakie tu na stacji benzynowej są różne takie eleganckie, proszę. Proszę, proszę. Stacja MOL. Niestety zostało nam już tylko na 30 km paliwa i akurat same takie stacje. Ty, Stasiu, zaraz gulasz tutaj znajdę na stacji. Kurnia, no fajne. Tak jest, są jakieś rzeczy, ale szczerze jakieś knajpki poszukam. Będzie fajniej. Z gulaszem. Ale jak na stację benzynową, to powiem Państwu, to fajnie zrobione. Są warzywka świeże. Tu jest taka jakaś stara kuchnia. Dobra. Nawigator jedzeniowy. Tutaj mi wpadło w oko, że może być dobrze. Udravas Hadwendelglo. <clears throat> Zobaczymy. Jest menu. Dobrze, elegancko. Jest gulasz. My jesteśmy trochę wcześnie. Co prawda o 10 otwierają, 11:24, ale zaraz opuścimy węgierską krainę. I gulasz sobie już żeśmy zamówili, a zaraz zobaczymy, co jeszcze można do tego fantastycznego sobie dobrać. Albo gulasz już będzie nam wystarczał. Ale jest i po angielsku, i po niemiecku. Bardzo mi się to podoba. Duża knajpa. Tak ona się nazywa. I tu jest adres. Do 22 otwarta. I fajne zdjęcia są. Za sam ten gulasz mam nadzieję, że było warto tym Land Roverem.
To jest zupa gulaszowa.
No tak, zupa gulaszowa węgierska, panie kolego. I catfish, papryka żeśmy wzięli z ryb. Tutaj tak rozegrali temat.
<laughs> Boję się, że...
No jak ktoś nie lubi na ostro, to nie trzeba. Tak jak w tych chińskich, jak żeśmy w Chinach byli, to tam się zamawiało taki rosół ala i właśnie się dodawało takiej pasty paprykowej. Ja chciałbym jej więcej właśnie. To zrobiłem, ale gulasz to musi się tu cały czas Gotować. Doskonały, tylko proponuję doładować takiej papryki, która jest. Wtedy jeszcze jest dodatkowo, oprócz tego, że doskonały, to pikantny. Ale przeczyścił zatokę i nie wiem, czy trochę żeśmy za dużo nie zamówili, ale trudno to już będzie przyjąć, ale
To kluseczki takie.
trochę ja mi tu soli brakuje. Myślę, że jak to delikatnie dosolę, co u niektórych wywoła teraz atak śmiechu, to będzie lepiej. To jest ryba w paprykowym sosie, bez ości. Doskonałe kluseczki. Dosłysz sobie, Przemysław, jest lepsze. Tak, pokorek weszło, że aż po prostu czuję... Powinienem teraz przebiec maraton, ale no chcieliśmy z węgierskiej kuchni spróbować. I sytuacja teraz wygląda tak, że już więcej nie ma żadnego żarcia w tej serii. No, otwieraj się. Zobaczymy jak z błędem, czy trzeba co kasować, czy uda się bez kasowania. O Jezu. I teraz tak, jak taką akcję się zrobi, to jest fajnie. No, jak się nie spieszy komuś, no bo wiadomo, że jak siądziecie i będziecie jedli przy trasie, to będzie badziewia. A tu już zjechaliśmy 3 km i proszę bardzo, pyszności. Ograniczone osiągi trójkąt i na prostym odcinku to jest maks. Tak 90 do 100, ale w górach to jest 30 do 40. Tak więc niestety jeszcze jedne góry przed nami i trochę dodatkowej męczarni. Chcemy mu się trochę schłodzić. Przy okazji korzystając z toalety i zobaczymy, bo ten błąd czasem wskoczy, czasem wyskoczy. Zupełnie to jest nieprzewidywalne. Chyba tu jest jakiś kawałek nowej węgierskiej autostrady M30. Jakoś mi się tak wydaje, bo infrastruktura taka super nowa. No i dzisiaj mocny wiatr. Czasami boczny, czasami teraz w plecy. Ale wieje konkretnie. No i oczywiście tak wygląda sytuacja, że znowu musimy go pooglądać, ale jest nagrzany mocno. Granica państwa. To my jesteśmy już z powrotem. Rozpędzamy się do nieprawdopodobnych 57 na godzinę. Konieczna. No. Jesteśmy już w kraju. Tu już się od razu czuję lepiej, czek. I ładniej, czyściej. Pięknie. Krówki się pasą. Piękna nasza Polska cała.